Trzymam.
Dobra.
No.
Paweł, kurwa, żebyś...
Dawaj. Ty, ta linka.
Dobra.
Dawaj,
Jest, spoko. Jest, jest. Jest w domu.
Czekaj. O kurwa, tu ślisko.
No, chłopie, linka jest zajebista, już się kurwa tyle razy przydała.
Zalany, zalany.
Tak?
No, trzeba mu zostawić go.
No ale musimy...
Bo on potem spada. Ale bo się suwa, e!
Bo ja hamulec dałem.
A, no to nie, to puść, to pociągniemy go.
No, pociągniemy.
Czekaj, luz dam, luz dam, luz dam, luz. O, teraz luz. Dobra. Luz lepszy, nie?
Przecież on ma swoją wyciągarkę.
Dobra, jest na równym miejscu, hamuj. Zajmujesz, zajmujesz.
Rozumiem, że będzie powtórna próba przejazdu.
Tak, Oczywiście.
Dobrze.
Nie udało się, ale się uda.
Próbuję tu enduro.